Kasku będzie zlatywał. No, no, no. Spokojnie. Tak. Spokojnie, tak. Twoje tempo. Z nogi, z nogi. Bujaj się, bujaj się. Ruszasz się. Ruszasz się. Lewy sierp, tak. Dodaj prawy, dodaj prawy prosty. Lewy sierp, prawy prosty. Tak. Szybciej wracaj, szybciej wracaj, tak. Spokojnie. Nie, nie mocno, szybko. Tak, spokojnie, baw się, baw się. Baw się, baw się. Baw się spokojnie. Za blisko podchodzisz. Tak. Dodaj prawy. Raz, dwa, w tył i prawy. Podpuść. Podpuść. Podpuść i prawy. Podpuść. Dół, dół. Tak. Tak. Nie jeden, nie jeden, a kilka. Kilka. Rozpracuj, rozpracuj. Oddaj, tak. Tak. Rozpracuj. Nie napalaj się, rozpracuj. Praca, praca spokojna. Luźno, luźno, Simon. Zacznij luźno. Zacznij luźno. Tak, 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 kontynuuj. Kontynuuj.
Zacznij luźno. Zacznij pyk, pyk, hop, bam, bam. Na drugie tempo dopiero, okej? Bo on tylko na pierwsze. Nie bij jednej bomby, bam, bam. Przyjmij spokojem ten jeden i oddaj dopiero mocno, ale poczekaj, bo on zrobi jeden mocny i później traci siłę, rozumiesz? I tylko tyle. No. Spokojnie, jest okej. Teraz raz, dwa, wracasz, drugie, wracasz i teraz masz drugie, trzecie tempo, nie pierwsze. Nawet jak przegrasz wymianę w pierwszym, to licz się drugie, trzecie tempo. Nie? A on po co masz się z nim bić, po co masz się z koniem kopać? Po chuj sprawdzać, czy jest mocny, jak można go przewrócić. Spokojnie. Wiesz co robić. Tylnia noga! Na tylnej nodze! Spokojnie! Spokojnie, tak! Na spokojnie! Pa, on pali na sierpa, pali na lewą rękę! Uważaj na jego lewą! Tak! Góra, dół, góra, dół! Góra, dół! Spokojnie! Góra, dół, Simon, góra, dół! Dodaj, tak! Simon, góra, dół, góra, dół! Dół dodaj, tak! Dodaj, kontra! Tak! Luźno, luźno, Simon, nie mocno, luźno! Oddaj, luźno, luźno! No idź, idź na niego wtedy, idź! Idź, Simon! Od środka bij, tak! Tak! No, nie zostawaj w miejscu! Nie zostawaj! Nie zostawaj w miejscu, Simon! Bujaj się na nogach! Tak, tak, spokojnie! Kontroluj! Prawy sierp! Prawy sierp! Prawy sierp! Szybko, prawy sierp! Krótki prawy sierp! Krótki prawy sierp! Simon, krótki prawy! Krótki prawy! Krótki prawy sierp! Krótki prawy sierp! Dwa sierpy teraz! Luźne dwa! Sierp! Więcej ciosów, Simon! Nie napalaj się! Więcej luzu! Simon! Simon! Więcej luzu! Więcej luzu, Simon! Simon, więcej luzu! Nie jeden! Nie jeden! Kilka! Bij! Bij!
Simon, nie jeden mocny, bo tracisz równowagę. Wytrąć go z równowagi. No. Nie, spoko. Wytrąć go z równowagi. Nie, nie. Opanuj emocje i wytrąć go z równowagi, dobrze? Że wiesz, wstań, bum, hop i od razu tu. O, zrób to, zrób to, co mówiłeś, bam, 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 pach, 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 pach. Zrób tak jak na bojek, jak najszybciej i dopiero ostatni zapierdol, bo to, to, to tak wyjdzie, nie? Bo słuchaj, on bije jeden mocny i traci równowagę. Nie? Spokojnie, spokojnie. Raz przyjmij, drugi raz przyjmij, uśpij go. Nie od razu. Ręcznik. Uśpij jego czujność. Masz go upolować. Tak! Nie przyjmuj, nie przyjmuj! Szef, szef!
Rączki przy brodzie! Rączki przy brodzie! Prawa przy brodzie ręka! Prawa przy brodzie ręka!
Lewy, prawy, Simon! Broda nisko! Broda nisko! Więcej ciosów, więcej ciosów, Simon! Więcej ciosów! Bij, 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 goń go! Więcej ciosów! Bij, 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 bij! Hak, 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 hak! Tak! Hak! Wal haka! Hak, hak! Hak, Simon! Tak! Gol! Gol! Twój jest! Jest twój! Dawaj! Dawaj, soluwa! Soluwa! Dawaj, Simon, praca spokojna! On klei, on klei! Bij, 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 nie ma przerwy! Bij, Simon, nie ma przerwy! Tak! Bij! Nie pchaj! Nie pchaj! Simon, nie pchaj, luźno! E, luźno, luźno! Luźno i płynnie! Luźno, płynnie! Luz i płynność, dawaj! Luz, płynność! I płynność, bam! Bij! Tak! Ale luźno! Luźno! Dawaj, dawaj! Tak! Tak! Dawaj, dawaj!
Tak jest!
Walkę zwyciężył Kacper Rutkowski.